Cześć! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, a dzisiaj pokażę Wam kartę do przechwytywania obrazu. Słuchajcie, pokażę Wam kartę, którą kupiłem za około 60 zł i dzięki niej możemy sobie nagrywać obraz, przechwytywać obraz z na przykład konsoli, z jakiegoś drugiego komputera, z nie wiem, lustrzanki na przykład. Możemy sobie przechwytać taki obraz na nasz komputer, do na przykład OBS-a i dzięki temu na przykład sobie nagrywać z tego filmy, używać tego do streamingu lub do jakichś innych tam rzeczy związanych właśnie z jakimś właśnie tworzeniem wideo czy tego typu rzeczach. I słuchajcie, ogólnie tego typu karty, które nagrywają w rozdzielczości Full HD, w sensie 1080p i 60 fps-ach, no średnia ich cena przeważnie oscyluje w granicach kilkuset złotych. Są takie firmy jak Elgato, Avermedia, które oferują właśnie tego typu karty. No są porządne firmy, więc tutaj mówimy o dość spoko urządzeniach. Ale jeszcze kilka lat temu, powiedzmy, na rynku nie było zamienników, w sensie czy jakichś tańszych odpowiedników kart, dzięki którym mogliśmy nagrywać obraz z konsoli w przyzwoitej jakości. Był EasyCap za kilkadziesiąt złotych, taki graber. On nagrywał tam w rozdzielczości 480p, no ale wiadomo, 480p w dzisiejszych czasach to no nikt w takiej rozdzielczości oczywiście nie nagrywał. 720p to już nie te czasy. Ale jakiś czas temu, w sumie już pewnie ze 2-3 lata może już, może nie, nie wiem. No ja się natknąłem w każdym razie rok temu na coś takiego chyba, albo kilka miesięcy temu, nie pamiętam dokładnie, na kartę, która nagrywała właśnie w rozdzielczości tam chyba HD albo Full HD i ona kosztowała tam kilkadziesiąt złotych, chyba na Allegro chodziła po 40 zł. Oczywiście można było ją zdobyć też taniej gdzieś na przykład na AliExpress za jakieś grosze. Ale do czego zmierzam? Jakiś czas temu zobaczyłem na Allegro taką kartę. No, tutaj macie. Nie wiem, czy będzie odwrócony obraz. W każdym razie w teorii jest to karta 4K Ultra HD HDMI Video Capture. Karta, która teoretycznie ma nagrywać, ma przechwytywać obraz w jakości 4K. Oczywiście nie 60 FPS, w 60 FPS-ach, a w 30 FPS-ach.
Jak to działa do końca, czy 4K obsługuje, to niestety nie wiem. W instrukcji nawet było napisane, że obsługuje z 1080, 80, <laughs> ojejku, ja się pomyliłem. 1920 na 1080 w 60 fps-ach, a to 4K to w sumie, no nie wiem, niestety nie mam jak za bardzo tego sprawdzić, bo monitora takiego niestety nie mam. Mam Full HD po prostu. Ale mimo wszystko, nawet jeśli to nie obsługuje 4K, no gdzieś widziałem, że chyba, nie wiem, niektórzy mówią, że obsługuje, w sensie tak patrząc po poradnikach, niektórzy pisali, że działa im 4K, niektórzy, że nie, więc ja wolę tutaj się <laughs> w tym temacie nie wypowiadać. Aczkolwiek ta karta bez problemu obsługuje 1080p, czyli Full HD i dość nawet fajnej jakości, tak mi się wydaje. Pokażę Wam pewnie teraz, albo teraz się przewijałem, albo zaraz Wam pokażę jakieś gameplaye, które uchwyciłem tą kartą. Nagrywałem ze Switcha, ponieważ no, mam w sumie tylko Switcha, żeby to przetestować. I wygląda to naprawdę obiecująco. Od razu powiem, cena tego urządzenia to okolice 60 zł. Nie wiem, czy to tak patrząc po AliExpress też mniej więcej tam 50-60 zł, więc może też być, może taniej troszkę można znaleźć, ale nie wiem. No ja kupiłem go w każdym razie na Allegro za 60 zł. I powiem Wam, że naprawdę całkiem fajne urządzonko. No jest małe, jak sami widzicie, taka mała kosteczka. Ma dwa porty HDMI. Nie wiem, czy wyłapię to, bo aparat. Czy jak będzie? Nie, chyba nie wyłapię, ale tak, no może z tej będzie widać coś. To są dwa porty HDMI. Jeden to jest wejście, drugi to wyjście. I jak to mniej więcej jest z tyłu mamy USB. Niby 3.0 tu pokazane, ale to tam nawet w instrukcji była napisane, że 2.0. Chociaż też zaraz wam pokażę instrukcję, bo instrukcja była po polsku, więc nie wiem, czy nawet oryginalna instrukcja była do tego opakowania. Nie wiem, wydaje mi się, nie wiem. I oprócz tego mamy jeszcze port na słuchawki i na mikrofon. Szczerze nie wiem, jak ten mikrofon i słuchawki tu działają. Tego nie testowałem. Mikrofon mam na USB, ale może jakaś ta karta dźwiękowa w tym, nie wiem, czy jest lepsza niż w komputerze takim normalnym w płycie głównej. Szczerze nie wiem, czy to po prostu, nie wiem sobie, jak to działa do końca. Jaka jakość tego będzie. Więc tego nie testowałem, ale może powiem trochę o tym, jak to po prostu O, jak się coś wpina. Po prostu tutaj wpinamy sobie kabel USB, który mamy w zestawie i bierzemy go, podłączamy do komputera. Z drugiej strony podłączamy sobie wejście, tutaj wejście, włączamy sobie kabel właśnie do konsoli, no, z konsoli do tego, a tu możemy sobie włączyć na przykład kabel w wyjściu do na przykład drugiego monitora czy telewizora, żeby nie mieć straty po prostu w obrazie, bo powiedzmy jest lekkie opóźnienie tego obrazu. Chociaż jak ja sobie tam trochę poustawiałem, to nawet dało się bez problemu grać bez jakiegoś większego opóźnienia na tym podglądzie, który miałem w OBS-ie po prostu. Ogólnie jeśli chcecie, żebym też jakiś, nie wiem, materiał mały zrobił o tym, jak to wszystko poustawiać sobie, też jakoś super tego nie mam poustawione, w sensie jakoś tam sobie po prostu dodawałem to w OBS-ie i trochę pozmieniałem ustawienia i wygląda, wydaje mi się, całkiem ok. No sami możecie ocenić. Też ten obraz jest trochę przestworzony w programie jakimś, więc też to pewnie może być trochę gorzej niż w rzeczywistości. Ale wydaje mi się, że spoko. No tutaj macie, właśnie nagrałem sobie tutaj gameplay z Mario i Wiedźmina ze Switcha. I przyznam, że wygląda całkiem obiecująco. Patrząc, że tego typu urządzenia to zwykle koszt okolicy, no widziałem za Avermedię 400 zł, 380, Elgato to ponad 500, więc no całkiem spoko. Nie wiem, ile to wytrzyma, ale pewnie jakieś coś sobie jeszcze ponagrywam, popatrzę, potestuję i oczywiście to będzie, no będę tego trochę używał oczywiście. No i chyba to by było, słuchajcie, na tyle. Ja dziękuję Wam za uwagę. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia i cześć!